Dzień dobry. Nazywam się Agata Wołoszczak-Kawa. Jestem psycholożką oraz terapeutką w, w trakcie szkolenia. Ukończyłam psychologię na Uniwersytecie imieniem Adama Mickiewicza o specjalności psychologia kliniczna, a obecnie biorę udział w całościowym szkoleniu terapeutycznym w nurcie systemowym. Mam doświadczenie w pracy z osobami zmagającymi się z zaburzeniami nastroju, takimi jak lęk czy depresja, z trudnościami w regulacji emocji, na przykład złości, ale także kryzysami życiowymi czy zawodowymi, wypaleniem zawodowym, wypaleniem rodzicielskim. W praktyce stosuję założenia terapii systemowej, co oznacza, że widzę zawsze klienta jako kompetentnego eksperta od własnego życia, a proces terapeutyczny opieram na tym, co dla klienta użyteczne. Pomagam klientom odnaleźć ich własne zasoby, dzięki którym są, dzięki którym są w stanie wykreować bądź odnaleźć właściwe, adekwatne dla siebie rozwiązania ich własnych trudności. Chętnie korzystam z narzędzi porozumienia bez przemocy oraz systemu wewnętrznej rodziny Richarda Schwartza. Zapraszam serdecznie osoby dorosłe na konsultacje psychologiczne oraz indywidualne sesje terapeutyczne.